Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus przechodził obok jeziora Galilejskiego, ujrzał dwóch braci, Szymona zwanego Piotrem i brata jego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro. Byli bowiem rybakami. I rzekł do nich: pójdźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. Oni natychmiast zostawili sieci i poszli za nim. A gdy poszedł stamtąd dalej, ujrzał innych dwóch braci, Jakuba, syna Zebedeusza, i brata jego Jana, jak z ojcem swym Zebedeuszem naprawiali w łodzi swe sieci. Ich też powołał, a oni natychmiast zostawili łódź i ojca i poszli za nim. Jezus przechodzi obok nas każdego dnia. Można nawet powiedzieć więcej, że On wchodzi w naszą codzienność, w nasze życie. Widzi trud Twojej pracy, zmagania się z różnymi przeciwnościami, walkę z grzechem. Widzi Twoją codzienność, zmęczenie, Twój pot, Twój brak siły, załamanie, to wszystko, z czym sobie jakoś nie radzisz. Widzi Twoje codzienne ciężary, ale widzi też Twoje sukcesy i radości. I to, co jasno widać z dzisiejszej Ewangelii, On zna Cię po imieniu. Nikt z nas nie jest dla Niego obcy. Nie jesteśmy jakąś bezkształtną masą, anonimowym tłumem. On nas zna, zna bardzo dokładnie. Kasiu, Wojtku, Michale, Kamilo, jesteś kimś bliskim dla Jezusa. On zawsze wchodzi w bardzo bliską relację z nami. I Chrystus ma dla ciebie, dla mnie bardzo konkretne zaproszenie na początku tego Adwentu. Pójdź za mną. Zobacz, kiedy przyszedł do apostołów, oni byli przy codziennej pracy. Zarzucali sieci w jezioro, pracowali na swoje utrzymanie. I Chrystus mówi do nich: pójdźcie za mną, zostawcie to, zrezygnujcie ze swojego dotychczasowego życia, a ja dam wam coś o wiele lepszego. I co zrobili apostołowie? Zostawili natychmiast to wszystko i poszli za Jezusem. Nie pytali się Go: Panie, a z czego będziemy żyli? Panie, a gdzie będziemy mieszkali? Panie, a wezmę jeszcze sieci, bo się kiedyś przydadzą. Może łódkę zabierzemy ze sobą. Zostawili wszystko i poszli za Jezusem. Zostaw to wszystko, co masz. Zostaw te wyobrażenia o swojej wierze, swoją duchowość. Zostaw plany na przyszłość. Zostaw to wszystko, co twoje i pójdź za Nim. Dzisiaj, teraz. On da ci o wiele więcej niż masz.
Może ci się wydawać, że czego to nie osiągnąłeś w swoim życiu. Potrafisz się modlić, chodzisz do kościoła, żyjesz sakramentami. Jezus mówi, zostaw ten swój świat, bo możesz mieć jeszcze więcej. Ale może też być tak, że trochę się pogubiłeś w życiu. Zostawiłeś gdzieś w pewnym momencie Pana Boga. Nie jest ci po drodze z kościołem, u spowiedzi byłeś dwadzieścia, trzydzieści lat temu. Szukasz szczęścia w różnych miejscach, ale go nie znajdujesz lub jest ono tylko przelotne. I do ciebie Jezus mówi, zostaw to. Zostaw to, czym się teraz zajmujesz. Zostaw to, co sprawia, że ja nie jestem dla ciebie najważniejszy. I pójdź za mną. Tylko tak zmienisz swoje życie. Tylko tak będziesz szczęśliwy. Chrystus zaprasza nas dzisiaj, abyśmy wyruszyli w nieznane razem z Nim. Ale co to znaczy pójść za Chrystusem? To wyruszyć w nieznane drogą, którą On pierwszy przeszedł, na której zostawił nam konkretne wskazówki, drogowskazy. Ale to, co najważniejsze, dokądkolwiek pójdziesz, nie będziesz na tej drodze sam, bo On zawsze będzie z tobą. Jak zgubisz się, On pomoże ci wrócić na szlak. Jak upadniesz, On poda ci rękę i pomoże wstać. Jak się zranisz, On cię opatrzy. A jak braknie ci sił, to weźmie cię na ramiona i zacznie cię nieść. Tylko chodzenie za Jezusem jest ważne. Zbawienie jest ważne. Życie wieczne jest ważne. Pójdź za mną, mówi do ciebie dzisiaj Jezus. Co mu odpowiesz? Na koniec propozycja postanowienia. Pomódl się dzisiaj tak, jak najlepiej potrafisz, za wszystkich, którzy są daleko od Pana Boga. Każdy z nas zna takie osoby. Poproś Go dzisiaj, aby one odnalazły w swoim życiu Jego ślady, aby poszły za Nim, za Jezusem.